Hej, cześć, witajcie, jestem KorQus, a to ósmy odcinek z serii Diablo. Dzisiaj sobie schodzimy na ostatni poziom katakumb, poziom ósmy. No i co? Mam nadzieję, że zadania z czarodziejem nie będzie. Ale jak to się mówi, nadzieja matką głupich. Tutaj mamy skrzynię i książkę. I zobaczymy też, jakie potworki tutaj będą. Jak to się mówi, oby nie łucznicy, prawda?
Wiele demonów przybyło do krainy śmiertelników w poszukiwaniu trzech braci. Ich poczynania na ziemi śledziły anioły, które rozpoczęły polowania na nie w wielkich miastach wschodu. Anioły sprzymierzyły się ze śmiertelnikami i zawarły pakt z tajemniczym zakonem Horadrimów. Jego członkowie szybko stali się znakomitymi łowcami zła i błyskawicznie zdobyli w krainie podziemi wielu wrogów.
No i tutaj historia, e, lore taki z Diablo. Wiecie, tutaj za dużo też nie wiadomo, nie? W tej grze dopiero gdzieś tam e, następne części coś tam więcej nam mówią. Mikstury many na razie nie bierzemy. E, Okej. Tutaj co? Tu już mamy zejście na poziom dziewiąty. Świetnie. W ogóle coś ostatnio te zejścia są tak naprawdę jedno koło drugich. Ciekawe, jakich przeciwników będziemy mieli. Bo jeszcze tutaj nikogo... O, gargulce. Gargulce, one zastygają. One po prostu atakują, zastygają i tak dalej. O, ale ich tu jest. Czekajcie, cofniemy się. Eee, tu już czuć po prostu jest ciężka skórzana zbroja. Czekajcie, zobaczymy, co to jest. Tutaj właśnie czuć, że ta nasza zbroja już jest lipna. E, okaleczone ciało. Nie, ale to nie jest jeszcze to. O, i one tutaj są, wiecie, koło siebie. Na dziewiątym poziomie zawsze jest takie ciało, gdzie powinno nam... Jeszcze chyba mówiłem w poprzednim odcinku. Eee, kostur żywiołaka. Ładunki. W ogóle jakbyście grali magiem, no tutaj są te ładunki, nie? I jak kostury się wyładują, eee, jak kostury się wyładują, słuchajcie, to to jest lipa. To Adria może jedną naładować, nie?
<laughs> Jak to się mówi? Adria może nam naładować laskę. O, i tutaj jest e, zbroja drugiego poziomu. Pokażę wam. To jest zbroja taka kolczuga. Tak właśnie to wygląda. No dobra. Dobrze, że to wypadło teraz. Tak wygląda tamta, tak wygląda ta. Okej. Coś tam nam, czekajcie, ile to nam... O cztery nam obronę teraz zwiększa, więc dobrze. O, błotowiec. To jest ten ma, ma, Mad Beast, czy jakoś tak po angielsku. A, te gargulce. No, zobaczymy, co teraz będą nam robić. Im więcej obrony, tym po prostu lepsze uniki, nie? A no właśnie, powiedzmy, że tak miało być. Przynajmniej mamy broń e, i siłę na przyzwoitym poziomie. Ta zręczność też dużo daje, nie? Dobra, czekajcie, może przejdziemy tak i tak musimy tutaj wrócić. Cieszy mnie ta zbroja, choć e, wiem, że na następnym poziomie będzie na, nast następna. Ale ich tu jest. Tam już... O, mikstura pełnej many. To w sumie byśmy mogli wziąć. E, I co tu jest? Niesamowita kapliczka. Oj, dobra. Znowu się trzeba domyślić, jak to mogło się po angielsku nazywać. Fascinating? Ech, nie, ogólnie wiecie co? Ja już, ja już tutaj ogarniałem trochę z tymi tłumaczeniami. Nie każde jest przetłumaczone tak, jak, jak, jak tam słownik mówi. Niesamowita kapliczka. E, ins, no to insane, fascinating chyba, nie? Ja... Nie, fascy, fascinating to jest fascynująca. Niesamowita, niesamowita, nie. No w każdym bądź razie ja już po prostu... O, czekajcie, traumaturgik. Traumaturgik? Czy to by było to? E, czekajcie, ja sobie może zapiszę grę i sprawdzimy po prostu, nie? Jeżeli będzie coś lipnego. E, myślę, tak mi się wydaje, że to może być ten traumaturgik, bo traumaturgik to jest cudotwórcza kapliczka, coś takiego. Tak mi to brzmi po prostu. Eee, Nieustannie zdobywasz wiedzę. No i co to może być? Mm. Powiem wam szczerze. Eee, fe, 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 fe. Dobra, szybkie google. Mm, Taumaturgik otwiera skrzynię, więc to nie jest to. Nieustannie e, zdobywasz wiedzę. Hmm. Energy comes out the... To jest... Nie, to jest ta... E, no nie wiem, co oni tutaj przetłumaczyli. Naprawdę nie wiem. Teraz mam przed sobą wszystkie kapliczki, jakie są. I tutaj po angielsku nie ma nic takiego, nie? A tu się nic nie zmieniło. Chyba magia plus dwa. To e, e, R E. E, R E. Tak po angielsku to jest. To ja nie wiem, czy to jest niesamowita. Jak dla mnie nie. Jeszcze sobie tutaj sprawdzę, czekajcie. Upiorna, duchowa. Tak samo na przykład na poprzednim tym, na poprzednim, słuchajcie, odcinku też była taka e, kapliczka, ta, co odkrywa całą mapę. Tak naprawdę Secluded to nie jest odkrywcza kapliczka, nie? To tak sprawdziłem. I Secluded to jest zaciszna, czy jakaś taka, nie? Coś, coś w ten deseń. Ja sobie, czekajcie, wczytam. Jeszcze raz ją wciśniemy. Tak, magia plus dwa. Mm, I co mi to wzięło? Jeszcze raz. E, dziewięć trzy, coś się... Tak, tylko magia plus dwa. To jest, to jest... E... Możecie sobie to sprawdzić. I to jest ponura kapliczka. Po polskiemu. Nie wiem, dlaczego tak ją nazwali. Tutaj, tutaj coś nie zagrało po prostu. Dobra. Właśnie też przez te tłumaczenia, nie? Bo każdy sobie tam tłumaczy po swojemu. Eee, każdy sobie tłumaczy po swojemu. Też jest czasami problem. Większość tych kapliczek jest dobrze przetłumaczona. W sensie, że sprawdzisz i wiesz. Tą odkrywczą też w sumie wiedziałem, bo no co może innego odkryć, nie? Ciekawe, jak traumaturgika nazwali. Mam nadzieję, że traf. O cholera.
Ale to pada szybko. Ty. No to dawaj. Sejmitar magiczny, to dobrze. No dawaj. Dawaj. Czy coś tutaj, e, mikstura many? Nie. Tą sobie zostawię kosztem tej. Albo inaczej. Nie, dobra, inaczej się nie da. Coś będziemy musieli po prostu wyrzucić. Którąś lipną zbroję sobie wyrzucimy później. Ale mnie tak... Nazwa tej kapliczki mnie naprawdę zaskoczyła. W ogóle coś pusty ten poziom jest. Halo. Ludzie, ja potrzebuję expić. No jest ten mat, coś tam. Dobra, tutaj byliśmy. A, skubańcy, no i co? No dawaj. Jeszcze jakiś? Chyba nie. Jest jeszcze jeden, okej, ale tu też jest dużo tych gargulce bolą. Ale taki ten poziom mi się wydaje wylosowany jest taki, że tak powiem, lipny. Tu jest jeszcze jedna kapliczka, zobaczymy, co to będzie. Cicha, cicha. Mm, to cicha to... Czekajcie, cicha, cicha. Na pewno to nie jest silent. To robiła cicha kapliczka. I znowu, nie? Znowu ten sam problem. O, wiecie co? No nie, to nie jest zad chyba. Zresztą zobaczymy, ale nie wygląda mi to jak... O, mikstura leczenia, to trzeba wziąć.
Dość często te gargulce trafiają. Tutaj Vitality też można by było w sumie dać, ale o, ja mam starczy dość dużo Vitality teraz. I te miksturki już warto sprawdzać, bo yy, być może, że jakaś miksturka siły wyskoczy. Nie, dobra, tutaj zera nie ma, okej. I może się uda, że chociaż jedno zadanie będzie takie, jak powinno być. Czekajcie, ja cofnę, bo zniszczę, zniszczą nam sprzęt. A z tymi kapliczkami to teraz... Nie, każdy sobie... O! Cofamy, cofamy. Wiecie, tak naprawdę jak sobie tam chłopaki nazwali, tak sobie nazwali. No, spolszczenie cieszy i w ogóle dubbing, przede wszystkim dubbing mnie cieszy. Duża tarcza, ja bym ją chciał sprawdzić.
Jestem przeciążony.
Chciałbym sprawdzić. Pięć, e, nie. I tak by pasowało się chyba cofnąć. Co prawda te dziadowskie zbroje mógłbym wyrzucić.
Co ja z tym zrobię?
Eee, pff. Takie w sumie dziadowskie, nie dziadowskie, nie? Zwój teleportacji osiemdziesiąt jeden magii nam trzeba do tego. Dobra, jeszcze wybijemy to. A i co? Mamy iść w dół i tam. Dobra, wrócimy się może do miasta. E, I tak. Mikstur mam dość.
Te sobie sprzedamy. Co prawda to tam jest warte nic. Ale sprzedamy. Aha, to musimy iść do Adli. A, ha, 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 ha. No dobra.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
A, to jest trzy siedem plus siedemdziesiąt siedem do obrażeń. Kradnie manę. siedemnaście dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. Czyli wybór jest prosty, nie?
Co mogę dla ciebie zrobić?
Sprzedajmy. Co sprzedamy? Ten miecz tego nietoperza sprzedamy. Zbroję orła sprzedamy. Tą zbroję sprzedamy. Amulet optyczny zostawiamy. To sobie naprawię. To też. Tam tarczę też, no. Hmm, kościana tarcza. Lipna jest. Hmm, dobra, tutaj też nic nie ma. Do Wirta sobie zajdziemy, co? Pepinowi raczej nic nie możemy sprzedać. Nie pamiętam, czy miałem jakiś poziom, jak byłem u Wirta, czy nie miałem poziomu. Dlatego sprawdzimy, co tam ma. Być może, że ma coś ciekawego. No dawaj.
Hej, tu jestem.
A to ten łuk już był, tak? jeden cztery plus trzynaście do każdego atrybutu. No taki no. Taki no no. Pasowałoby go, wiecie, kupić, porównać atrybuty, wczytać grę. Albo wyciągnąć jakiś o, ten. Wyciągnąć jakiś kalkulator i liczyć, prawda? Łatwiej zapisać grę. A cieszy mnie ta zbroja, nie? Co prawda pod koniec katakumb będziemy mieli i tak lepszą w jaskiniach. Przynajmniej powinniśmy mieć. Jeżeli dobrze wiem i się to nie zmieniło, no to powinniśmy ją mieć. Okej, tak musimy się wrócić na górę, więc idziemy tutaj. No i mamy, wiecie co? I, ale mnie gra troluje. I teraz powinny się tam w tych sklepach pojawić nowe przedmioty. No ale to nic, no dobrze.
Pusto, pusto. Tutaj jeszcze w ogóle fajnie, bo te ściany są przeźroczyste, nie? W jaskiniach, z tego co pamiętam, ściany już chyba... Chyba już nie były przeźroczyste. W sensie, że trzeba tam, wiecie, myszką macać każdy kąt. Ale tu jest w ogóle tych... No dawaj, cwaniaku, pokaż co umiesz. Dobra, na razie jeszcze wiecie co, poziomu może sobie nie dodam. Chociaż tak bijąc w nich, ja bym dodał siłę jeszcze. Ale zobaczymy co nam... Wiecie co, zobaczymy co nam po prostu wylosuje kolczuga. osiemnaście, dziewiętnaście, osiemnaście, trzydzieści siły, dwadzieścia pięć siły. Zobaczymy co nam wylosuje, jakie nam potwory wylosuje w tym, w jaskini. A, bo albo polecimy dalej w siłę, bo chyba mi trzeba dziewięćdziesiąt siły. dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć na tą najlepszą zbroję. Czy prawie najlepszą zbroję, dobrze mówię? Coś, coś w ten deseń po prostu trzeba było. I albo pójdziemy całkiem w siłę i witalność dopiero później. O, skubany. I w sumie wiecie, tej witalności nam jeszcze nie, nie trzeba. Tutaj na razie sobie radzę dość mocno. Nie wiem, jak będzie z tymi później, z tymi magami, z tym wszystkim. A, to jest ta kapliczka. Cicha kapliczka. To co, rzeź, nie? Pasowałoby przed poziomem sprawdzić, co ten... Co się u tego Firta może wylosowało, co? Cicha kapliczka, cicha, czyli silence, tak? Mogę się założyć, <laughs> że to nie jest silence. A, bo nie kojarzę takiej po angielsku kapliczki. Magical Ornet to też na pewno nie. Za cholerę po prostu nie kojarzę takiej kapliczki. Creepy to nie. Cryptic też na pewno nie. Eee... No i? Ktoś mi pomoże?
Święta kapliczka też nie, bo to Holy była. E, Quiet Shrine. Tak. E, Quiet Shrine to będzie tak. Cicha, tak. Ona daje plus dwa do życia. sto procent, że to jest to. Zapiszemy sobie. E, I plus dwa do ży- żywotności. Tak. Okej. Elegancko. Quiet. Nie silence, tylko quiet. Tak. Dobrze, to, to się mogłem domyślić. Nie? <laughs> Gdyby to było po prostu po, po angielsku, to bym wam tak pyk z głowy pewnie powiedział. Uuu, panie. To wy mnie tu jakieś pułapki. Tu jest pełno golda i zwój teleportacji. Oho. Ale fajnie, fajnie bronimy, nie? Jak oni się chcą przebić, to, to bronimy tutaj. Klinga, to nie. Tak swoją drogą nie mogę się doczekać, aż w Diablo dwa tutaj zagramy. E, kostur niskiego portalu, to też mi jest w sumie niepotrzebne. A szczególnie, że jest biały. Mm, dobra. Chyba zdobycie poziomu nam już nie grozi tutaj. Bo tak myślę, że już mamy wszystko. Dobra, fajne dwie kapliczki tutaj były, nie? Plus dwa do magii. Nic nie tracimy. Plus dwa do żywotności, więc też w sumie nic nie tracimy. Co prawda mogłaby być ta do zręczności, nie? Też bym się nie obraził, gdybyśmy mieli te sześćdziesiąt zręczności bazowej. Bez bonusów i tak dalej. No dobra. Czekajcie, tak sobie ja sobie tak oglądnę sesę sobie. Mamy wszystko. Więc wrócimy się jeszcze do miasta. Mogłem tą... E, jakiej to? Ten kostur wziąć w sumie, sprzedałbym to. Pozbieramy sobie... Co tu jest? A wezmę. Taka złotówa się we mnie właśnie odezwała. Tu jest zejście na dziewiąty poziom. Czyli poziom, pierwszy poziom jaskiń. Elegancko. Ej, dobrze, i tak. Pozbierajmy sobie, co się da. To nie. Sobie damy tu.
Nie uniosę już nic więcej.
Mhm. Jeszcze jedną zmieścimy, nie? Okej. Idziemy to posprzedawać. Z identyfikacji sobie zostawię ten optyczny amulet. O, niech będzie jeszcze. On tak naprawdę te błyskawice, bardziej chyba bym jakieś resy chciał na... E, resy chciał na... P, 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 na ogień.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Sprzedaj, tak. O, księga tarcza many, cztery koła. My i tak many nie mamy. Zarąbiście. Volleyball dwieście pięćdziesiąt, no. Przenikanie zwój golema, no. Fajnie, mamy pięć dych. Pękło nam pięć dych i się zastanawiam, czy nie, nie powyrzucać tego golda tutaj na ziemię. On, on nie zniknie. A będzie więcej miejsca w plecaku, nie? Mikstura many, no oczywiście nic nie warta, ale sprzedamy. Tych, tych mikstur many to nawet szczerze mówiąc się chyba nie opłaca, że tak powiem, podnosić. Dobra, jeszcze ze dwa kupimy. Już e, nie wiem, czy zauważyliście, już chyba nie mamy zwojów identyfikacji. Dobrze, to nic. O, tu można sobie naładować kostur. Sprzedamy te zbroje dwie, które tam mamy. No dobra, mam jeszcze jeden zwój identyfikacji, to będzie na później. Okej, no dobra. A coś się tu różni? Nie. Wygląd jest taki sam, także fajnie. Zobaczymy, co Griswold ma.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Eee, pa, pa, pa. Dobra, maczuga, czy nie? Maczuga giganta. Plus dwadzieścia do siły. No, fajna maczuga, nie? Tylko że nam hełm hieny. O.
Hmm. Maczuga fajna, tylko że nam maczuga już jest niepotrzebna. Tak, między nami, nie? Wszystko już w dół do, do, do samego głównego bossa. Jeżeli się nie domyślacie, kto jest głównym bossem, ja wam nie powiem. <laughs> Ja wam nie powiem, nie żeby tytuł mówił. No ale jeżeli się nie domyślacie, no to spoilerów nie będzie.
Tu jestem.
Łuk niebios. Czyli to jest ten samo. To kiedy to się zmienia? Po zejściu na nowy poziom? Nie. Hmm. No nie wiem, dobra, nieważne. Muszę się doedukować. Myślałem, że co poziom się u Wirta też zmieniają te o, przedmioty. No dobrze, no nie miałem racji. Ale Griswolda co poziom się podnosi, jest nowy przedmiot zawsze na końcu, także to jest sprawdzone info. O, Pawuloniasty, słuchaj, Pawuloniasty, czemu ty grasz w Cyberpunka, a ja w Diablo? Halo? Dobra, słuchajcie, dziękuję wam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to łapkę w górę. Zasubskrybujcie, jeżeli możecie. No i jakiś fajny komentarzyk. Albo i nie fajny, nie? Jeżeli wam się nie podobało. Krytyka, pamiętajcie, tylko merytoryczna, konstruktywna krytyka, mile widziana, nie? Żadnego chamstwa, pamiętajcie. Cześć, trzymajcie się.